Siemanko mordeczki, słuchajcie, jest mega, mega fajna misja, a zarazem zabawa. Zadałem wam ostatnio pytanko, czy byście chcieli, żebyśmy zrobili takiego fajnego challenge'a, żebyśmy zrobili coś takiego ciekawego, z czym byśmy mogli się pobawić i wpadłem na pomysł, że skoro chcieliście te ocenianie i tak dalej, ogólnie oglądanie waszych filmików, waszych trików i chcielibyście, żeby wasze filmiki i triki pojawiły się w moich odcinkach, to postanowiłem zrobić ciekawy challenge. Zrobimy tak o. Na Instagramie musicie zaznaczyć hashtag GorgoChallenge. Taki hashtag musicie oznaczyć. I po prostu dzięki temu będę widział, że oznaczyliście ten hashtag i że oznaczyliście oczywiście mnie. No wiadomo, no followka musicie zostawić, no to jest logiczne, nie? <laughs> Ale no oznaczacie mnie, wpiszecie sobie ten hashtag i tam jakieś swoje hasztagi jak chcecie i do tego jeszcze robicie różnego rodzaju triki, które chcecie. Mogą być to triki na fingerboardzie, mogą być to triki na deskorolce, jak chcecie. I będę wchodził na wasze wszystkie kanały z Instagrama i będę oceniał, w sensie oceniał, będę po prostu oglądał, nie? I porozmawiamy sobie na temat tych trików i przy okazji nagramy filmik. I mam nadzieję, że to wam się spodoba. Wydaje mi się to być naprawdę ciekawą inicjatywą i będziemy robić takie różne serie. Po prostu będę wbijał co jakiś czas, załóżmy raz w tygodniu, albo na przykład, nie wiem, raz w miesiącu. No i zobaczymy, jak ten hashtag się będzie rozrastał. A żeby było ciekawiej, no to postaram się, żeby wszystkie, wszystkie osoby jakby wylądowały na tym kanale, tak? Robota, moi drodzy, naprawdę jest prosta. Wbijacie na Instagram. Dobra, na fejsie chyba też się da, ale wolałbym Instagrama ogólnie. I hashtag GorgoChallenge, do tego oznaczacie Gorgo dolna kreska siedem siedem siedem, żebym widział, że mnie oznaczacie, żebym widział wasze... Możecie wrzucać ollie, możecie wrzucać kickflipy, możecie wrzucać fingerboardy, co chcecie. Związane oczywiście z deskorolką albo z fingerboardami. I będę robił z tego różnego rodzaju odcinki, będziemy sobie oglądać to wszyscy razem. Oczywiście, jeżeli załóżmy macie jakieś pytania, na przykład robicie tam ollie i wam nie wychodzi, to możecie normalnie wrzucić ten filmik na swój kanał, na swojego Instagrama. Możecie wrzucić ten filmik i napisać coś tam, że moje ollie, co do poprawy i później hashtag GorgoChallenge i ten małpa Gorgo dolna kreska siedem siedem siedem, nie? Żeby to jakoś sobie oznaczyć, żebyśmy wszystko wiedzieli co i jak. I myślę, że to będzie spoko. Ja nagrałem dzisiaj trzy odcinki z Zeldy. Niestety troszkę miałem problemy z dźwiękiem i jeszcze ra-, niestety razy dwa dowiedziałem się dopiero o tym po nagrywkach. Mam nadzieję, że się spodoba. Jak coś, to wpadajcie na Gorgo Gaming kanał. No i to tak króciutko dzisiaj, krótko, zwięźle i na temat. Pamiętajcie, jest nowy challenge, wbijajcie, a dla tych najlepszych będą jakieś tam wlepy i tak dalej, coś tam powymyślamy, nie? Wpadajcie na moją grupę, macie link w opisie, wbijajcie na Instagrama. Jak ktoś nie ma Instagrama, to może używać tego hashtaga na Facebooku i ewentualnie mnie jeszcze gdzieś tam oznaczać. Dobra, żegnam się z wami, do zobaczyska. Piąteczka.